Kroków możemy zrobić przez cały dzień? Witam was bardzo serdecznie na naszym fantastycznym daily, gdzie filmy są codziennie o piętnastej piętnaście. Róbcie kroki, póki możecie, bo za chwilkę możecie wylosować na przykład ich dziesięć.
A nie, a dwadzieścia tysięcy to lepiej nie robić.
Czyli jak wylosuję dwadzieścia tysięcy, to muszę zrobić dwadzieścia
No ale...
To musisz zrobić dwadzieścia tysięcy, dokładnie
tysięcy?
A potem weź sobie jeszcze iks dwa później do...
tak.
A co ty myślałaś, że wylosujesz dwadzieścia tysięcy i co, zrobisz dwadzieścia kroków, czy co?
Nie, to najpierw...
Tak.
Musimy zrobić do końca dnia idealną liczbę tych kroków, jak coś.
Ojej.
Im, im bliżej, tym wtedy wygrywasz.
Dobra!
Ej, bo ja nie wiem, czy chcę druga losować, bo ktoś może zabrać dwadzieścia koła, to w sumie mi się podoba taka opcja, ale jak tylko zostanie dwadzieścia koła, to co kurde?
No, dobra, teraz najlepiej dziesięć tysięcy.
Nie.
dziesięć tysięcy.
Zakręciła, zakręciła kinia i uwaga!
Błagam mnie dwadzieścia, błagam mnie dwadzieścia, błagam mnie dwadzieścia, proszę nie, błagam.
dwadzieścia!
dwadzieścia, no.
dwadzieścia! Ale
Kurde!
tysięcy kroków.
A nawet razy dwa.
Nie, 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 nie moje dzieci.
iks dwa, iks dwa, iks dwa.
Iks dwa.
Zero!
Zero.
Ja sobie po prostu usiądę.
Pomysł w ogóle, szczerze mówiąc.
A żeby tak miał czterdzieści.
Iks dwa.
iks dwa! iks dwa!
Ja pierdzielę! Ej, jeszcze...
dwadzieścia!
Razy dwa mnożymy oryginalne liczby, które były.
No, żałosne.
zero razy dwa.
No zero razy dwa to zero. Ja pierdzielę. Ja.
Ej, ale mogło być gorzej!
Dziesięć, dziesięć, dziesięć.
iks dwa? Nie, zero?
Nie.
dwadzieścia.
Ej, ale ja nie mogę, bo ty już tyle masz.
Ale ja mam to z dziesięciu tysięcy, moja droga, niestety.
Nie. No.
A, przykro mi.
On ma
Szacun.
To się cieszy.